Siemaneczko ziomeczki, jestem igoxteam, was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Inazuma Eleven. Tym razem jest to w związku z powyższym w dzisiejszym y, odcinku będziemy zrobili sobie z parę quizów, zobaczymy, na jakim poziomie wiedzy mamy. Ten odcinek będzie z deka krótszy niż... Jeśli widzieliście poprzedni materiał, napiszcie pod tym filmem w tym momencie boska ręka. Dobrze, w takim razie przejdziemy sobie do pierwszego quizu. Yy, ustawiłem je od chyba najłatwiejszego do najtrudniejszego. Zobaczymy, czy w ogóle nam się coś uda. W sumie to tak powinna być kolejność. Ale wszystko zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Yy, no i lećmy z tematem. Yy, pamiętajcie, że jest to kolejna odcinek z maratonu, którego informacje macie w odcinku Yu-Gi-Oh! Dawn of New Era w opisie filmu. Pamiętajcie, by oczywiście teraz zostawić jeszcze łapkę w górę, by więcej odcinków z Inazumy się pojawiało i lecimy z materiałem. Jak dobrze znasz serial Inazuma Eleven? Hmm, kto to jest? Hmm, główna postać, jak może się nazywać główna postać? Pewnie Mark Evans. Ja, Español Evans, ja, ja mal. Muchas gracias, buenos dias, señor. Mark Evans. Białowłosy. Kim jest białowłosy? No widać, że starzec, po prostu dziecko jako w formie starca i tyle, no tak naprawdę ma pewnie z siedemdziesiąt lat. Cóż, Axel Bliss, to fajnie brzmi. Axel, Axel Blaze, hmm, Axel Blaze, to brzmi jak jakieś... Można byłoby z tego reklamę nawet zrobić, ale nie, jest to Axel Blaze. No, dwa punkty, wow, niesamowite. Co to jest? Kevin. Kevin Dragonfly. Kevin Dragonfly. Dragon. W ogóle pierwszy raz słyszę taką, taką, taką nazwę. Nie wiem, kto wymyślał to nazwisko, ale jest po prostu niesamowite. Dragonfly, o jeny. To źle, to nawet w ogóle się nie wymawia dobrze. No na pewno się nazywa Kevin. Się zgadza, wszędzie Kevin jest. Ale pewnie chodzi mi tym nazwiskiem. W takim razie będzie poprawna odpowiedź Kevin Dragonfly. Wszystko się nagrywa ładnie. Tak jest, moi drodzy. Wszystko się nagrywa bardzo dobrze. Co to jest? O, nasz gruby, nasza legendarna postać, którą ustawiłem w teamie grubasów, która zarządzała i była kapitanem. Przynajmniej mi się wydaje. Ogólnie, moi drodzy, yy, na pewno to jest Jack Oma. O tak, Oma. Oma to bardziej mi się kojarzy jak z tej gry karcianej, w którą gram, że jakaś karta ma Oma, ale z Inazuma nie pamiętam, żeby była rzucona nazwa Oma. W związku z powyższym strzelam, że to jest po prostu Jack. Pewnie Jack Break będzie, tak? A jednak nie, Jack, widzicie jednak rację. Pierwszy odcinek yy, nazywa się... się nazywa pierwszy, na pewno drużyna Raimona, tak moi drodzy, tak jest, królewscy nadchodzą. Nie no, tak naprawdę z tego co pamiętam, zagrajmy w piłkę. Dokładnie. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam jak ten dziad się nazywa, czy to jest Swinky, czy Swank, nie pamiętam już jego nazwiska, strzelamy. Eneduerike, Faketorba, Barba, Usman, Smakeus, Geus, Kosmenteus i Morella, Max, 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 Królik, Max.
Darek Swing! Jej! Mamy kolejny punkcik. Na razie się ani razu nie pomyśleli. Mmm, okularnik. Kim może być okularnik? Najwidoczniej miał problem ze wzrokiem. A nie, no tak na poważnie to Sharp dostał okulary z tego względu, żeby ograniczyć pole widzenia, bo wtedy skupiamy wzrok tylko w obszarze, w którym widzimy, ale za to widzimy więcej niż poszerzony kąt widzenia, to staramy się spoglądać na lewo, prawo, a tak skupiam się na konkretnym punkcie, na konkretnej miejscu. Dlatego to jest Jude Sharp. Kto wykonywał zabójczą formację? Na pewno Dawid. Eee, e, odpowiedź jest bardzo prosta, bo mamy Dawida. <laughs> Jako jedyny jest to Dawid. Dlatego, ile Raymond przegrali w Królewskim w drugim odcinku? Yy... Ale będzie słabo, bo mogę, mogę w sumie tego nie pamiętać. dwadzieścia do jednego czy dwadzieścia? dwadzieścia pięć do jednego, nie pamiętam, że była taka chyba wartość. siedemnaście. A... Więc strzelam, że to jest dwadzieścia do jednego. Jest! Mamy dobrze! Kto był pierwszym rywalem Raymona? Podejrzewam, że Liceum Czarnej Magii. Oj, idzie nam jak spłatka, normalnie mamy... Uhuhu! Niesamowite, moi drodzy. Jeśli skończę ten quiz perfekcyjnie. No dobra, powiedzmy, że się maksymalnie dwa będę mogę pomylić. To wtedy pamiętajcie, żeby udostępnić ten film. Jeśli to się nie stanie, to po prostu was ubija, tak na poważnie. Pamiętajcie, jeśli to zrobię, żeby mnie nagrodzić troszeczkę za to, że udało się perfekcyjnie, ładnie, z pełnych sił ukończyć ten. Wiadomo, na poziomie niskim, ale co tam. Tym trudniejszy quiz, tym będzie śmieszniej i tym lepiej. Lećmy dalej. Technika strzelecka Kevina. Pewnie, że smoczyciec. Co to jest? Yy... Harry Snake? Ja. To jest Harry Snake. Ojej, z tym będę miał problem, bo to jest jak ten kondor chyba. Wydaje, że to... Ojej, to nie wiem, to może być Adrian Eagle. Oj, bo nie, to jest Steve Eagle. Dlaczego mi wymyślił się Adrian? O co chodzi? Ja nie wiem, no po prostu nie ogarniam, dlaczego ma Marka. Marka Adriana, wziąłem, a Steve... Ojej, no nie, no pomieszało mi się, jak tak może, no co to ma być? Przecież on wygląda, jakby wyszedł z busza. Naprawdę wygląda po prostu jak profesjonalista, który broni się przed słońcem w gorących krajach i po prostu sobie ładnie chodzi. Ale te pióra to nie wiem po co, bo wygląda... No ale okej, nie ma. Speed! Na pewno się nazywasz Speed, jestem tego pewny. Jest! Lampart musi być zawsze szybki, prędkościowy, więc dlatego jest Speed. Chociaż wolałbym, żeby miał nazwę Fast, ale Speed w sumie to w ogóle bez sensu nazwa. Co, nazywamy się prędkość? Ale skąd mamy wiedzieć, jaka to jest prędkość? Ale ogólnie się nazywam prędkość, to w ogóle bez sensu. Ta nazwa nie chcę znać. Wolałbym japońską. Został na bramce w dawnej nie cele.
Pewnie Hillman. Ale mamy tu z nazwiskiem, więc pewnie odpowiedź prawidłową będzie. To co? Przez jedno my czy przez dwa? Przez jedno. Tak jest, moi drodzy, Seymour Hillman jest prawidłową odpowiedzią, moi drodzy. Idziemy jak burza, ale ten quiz jest oczywiście na niższym poziomie. Ile minutek aktualnie zeszło? Aktualnie mamy sześć minutek, ale nie podajemy się, lecimy dalej, zobaczymy, na co nas stać. Może w kolejnym materiale wezmę jednego z was i będziemy razem yy, wspólnie rozwiązywać jakiś nowy quiz. Kto wie, zobaczymy. Co to jest? Eric Eagle. No właśnie, tak ciekawość. Byłem ciekaw, jak ten gościu to napisał, ale dobrze to napisał. Eric. Eric. To grał w lidze młodziaków. Młodziaków był tylko... Hmm, to jest Bobby, to jest Axel, to jest Snake, Tachemukaj, to jest jakiś gościu. W ogóle dlaczego w liceum Czarnej Magii mają elfa, to już nieważne, nie wiem. Podejrzewam, że on. Czy Eryk. Strzelamy. Let's go, jest, tak, moi drodzy. Kto był trenerem królewskich? Raydark oczywiście. Proste. Kto wykonywał zrzut na sobie? Myślę, że Jack. Ale kto do dlaczego Jacka? To jest Ognisty Kogut, Jack i Kevin. W ogóle taka technika nie powstała, więc w takim razie Jack i Axel. Kto był pierwszym przeciwnikiem w Raimona w turnieju strefy futbolu? Gimnazjum to nie jest turniej futbolu. Eee... What? Ale chwila, to jest bez sensu. Turniej strefy futbolu to powinno być chyba, moi drodzy... Yy... Moim zdaniem powinni być w Ninja. Ale okej. A, bo to ten turniej, pomyliłem turniej, ale nie ma znaczenia. Bo to jest ten drugi turniej. Dobra, nieważne. I tak wiedziałem przynajmniej najważniejsze, bo w jednym był Ninja, ale to był ten krajowy, a w strefie futbolu Dzikie Gimnazjum Technikum Rolnicze było drugie, w globalnym, a w liceum mechatroniku było dopiero trzecie w strefie futbolu. Co to jest? Budo! Jawohl, Verkomenent. Jego technika była. Ojej, jak to źle może być. To może okropnie brzmieć. Strzał orła. E, mi się wydaje, że strzał kondora. Skok kondora, no nie, no dlaczego to się nazywa skok kondora? No powinien... Po co jump? Jump kondor? To powinno być shot kondor, walisz... Chociaż walisz główki, ale to nadal strzał, ja się tak nie bawię, aj tam. Dostał na bramce liceum. Proste. Co to jest? King. Thank you. Pierwsza technika Marka to... Na pewno ręka Bajina. Mm, ale żeś ciężką technikę dowalił, ojeny. Szkoda, że nie dałeś ognistej pięści, ale dobra, nieważne. E, e, ogólnie rzecz biorąc, wiadomo, niestety to każdy powinien wiedzieć, to jest to boska ręka. Podwójna boska ręka nie wystąpiła w pierwszej serii normalnie, chyba że uznajemy tą z Królewskim Pingwinem, aczkolwiek to nie jest ta technika, co wy myślicie, więc no, o to tu chodziło. Natomiast mogę wam tak, że... No dobra, jeśli uznajemy tą technikę, że to jest z Pingwinem i z Kirwoodem, to okej. Ale ja tego nie uznaję. Kto pracował Trójfeniks?
cztery, czyli... Co? Co to, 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 to? Że co? W ogóle to pytanie nie ma znaczenia, zdania, sensu. Dobra. Tego punktu sobie nie uznaję, ale dlatego sobie nie uznaję, bo ten, bo to nie ma punktu. Kto opracował Trójfeniks? W Trójfeniksie występował Mark, występował Bobby i występował Eryk. Żaden Axel tutaj nie szedł, więc tego pytania nie uznaję. Ile Le Raymond wygrał Zeus? cztery trzy. Kto opracował Trójkąt Z? O jeny. Bracia Mur. Kto to jest? Nelly Raymond. To jest odcinków pierwszej Inazumy. trzynaście! Moi drodzy, mamy to dwadzieścia siedem na trzydzieści, więc nieźle, mam trzy błędy. W sumie teoretycznie w granicy błędy, bo są tak naprawdę dwa błędy. Nie ma nic pytania co do opracowania Trójfeniksu. Czegoś takiego nigdy nie było, że Axel tworzył technikę Trójfeniks. To pytanie źle skonstruowane, więc go nie uznaję. W takim razie mam dwa błędy. W związku z powyższym, według naszej umowy, udostępniacie filmik, dajecie łapkę w górę i oglądacie dalej. Jeśli nadal jesteście i oglądacie ten materiał, napiszcie w komentarzu bardzo dobrze. Przechodzimy do drugiego quizu. Co napędzało Marka z ciężkiego treningu z oponu? Napędzało go to, że po prostu kochał piłkę. Chciał pokazać innym ciężką pracę po pocach. Chciał podnieść swoje umiejętności dzięki temu, ale również kochał piłkę. Szedł w ślady swojego dziadka, ponieważ posiadał jego notatnik, chciał i robił to, co było wpisane, by stać. W ogóle to się zgadza. To się zgadza. Chciał podnieść swoją dzięki temu, ale również kochał piłkę. To się zgadza. <coughs> To jest najbliżej. <coughs> Chcę wam powiedzieć, że wszystkie tu się zgadzały. Nie lubię takich pytań. To są takie pytania, w których niestety takie rzeczy się dzieją, ale trudno. Jesteśmy po delikatnej przerwie. Na jakiej pozycji grał Mark Evans? To pytanie myślę, że jest dość banalne, nawet nie będę na nie odpowiadał, bo jest po prostu bramkarz. Kto był przeciwnikiem w pierwszym meczu? Jak myślisz? E, w pierwszym meczu ta twarz wygląda jak po zdobyciu obronie pierwszej bramki boską ręką. E, Akademia Królewska. To jest ta scena, kiedy użył boskiej ręki po raz pierwszy i obronił. Kogo główny bohater przekonał do dołączenia jego niepełnej drużyny? Ale co, że być? Ale że jak? No Nathan. Ta scena jest na sto procent Nathana. Nathan chodził w takim czymś. Podejrzewałem po budowie ciała. W sumie to teoretycznie yy, dużo osób tu przekonał, ale to już inna sprawa, no. Yy, tak naprawdę przekonał Axela też. Juda też. W sumie to wszystkich przekonał, więc to pytanie nie ma sensu. Ale okej, lećmy dalej w takim razie. Jaki był wynik meczu po pierwszej połowie z Królewskimi?
O kurczę, to pytanie mnie rozwaliło właśnie, moje... To pytanie mnie rozwaliło, bo nie pamiętam wyniku. Nie pamiętam wyniku. Rozkmina. zero pięć za mało, zero sześć za mało, zero osiem też za mało, chyba zero dziesięć. zero dziesięć, dobrze, moi drodzy, pamiętałem, mamy to, lecimy dalej. Nazywa się to postać Eli Raymond. Czego siostra Axela przebywała w szpitalu? Miała wypadek podczas... Miała wypadek, wszędzie miała wypadek, ale nieważne. Miała wypadek podczas wyjścia na mecz z bratem, miała wypadek na rowerze, gdzie wjechał w nią samochód. To jest najbardziej bliskie. Która to szkoła okazana na zdjęciu? To jest Raymond. Jak nazywała się techni- pierwsza technika Marka Evansa? Polska ręka. Jaki zawodnik używał techniki zgięcia przestrzeni w meczu szkoła Raymona Liceum Czarnej? On chyba robił zgięcie. Wam. Tak jest, moi drodzy, zgięcie przestrzeni to jest ta technika obronna. A czemu? Bo nie wiedziałem, czy ten elf ma jakąkolwiek technikę. Nie pamiętałem, czy on chyba nic nie używał. A on miał fantomowy strzał, dlatego drogą dedukcji, drogą eliminacji Nathan Johnson y, miał tą technikę. Kto to, kto jako pierwszy z tego wdrożył? Smocze Tornado, oczywiście. Czemu na pierwszym miejscu? Nie wiem. Czemu ktoś takie łatwe? Nie wiem. Jaka była pierwsza technika? Cios. Jak nazywał się nowy zawodnik Raymona? To jest y, Bobby Shearer. Który z nich to kapitan drużyny mechatroników? Trójeczka. Dobrze, nie pytałem o imiona. Ale to Feld. Dragonfly był. What? Co to było za pytanie? No ja pitole. <coughs> Zazdrosny. O, pytanie jest głupie. Bo wymaga wymienienia czegoś, to tak szczerze powiedziawszy, mógłbym powiedzieć, że jest energiczny, zazdrosny i wkurzający. Jak miała na imię siostra Axela, która przebywała w szpitalu w śpiączce? Julia. Jaki był wynik meczu Liceum Mechatroników? Yy, dwa do jednego. Ile razy wykorzystano nowe techniki hissatsu podczas meczu z Gimnazjum Dzikich? Co? Ile razy wykorzystano nowe techniki hissatsu podczas meczu z Dzikich? What? Jak to nowe? Nowe to jest rzut Inazumy. Nie rozumiem tego pytania, to pytanie jest nieuczciwe, nie bawię się tak, bo tu chodzi chyba o ilość technik dzikich, ale to kurczę... siedem razy? sześć razy. Ja nie wiem, o co chodzi w tym pytaniu, nieważne. Którzy zawodnicy użyli technikę ki czystej odwagi, by strzelić bramkę Raymonowi? I Gaz Gamer i Mark Gaming. Szczerze, po imionach bym tego nie zapamiętał, ale po grafice tak, dlatego mamy ten punkt za nami. Co to były za wspomnienia? Były to stare czasy trójki przeciw, gdy byli bardzo mali. Sobą piłkę. Była to czas Erika i... Był to czas... E... Co? Czas Erika i Cecilii były, gdzie wspomnieli sobie. Są to czasy, gdy trzech przeciw razy są piłkę, jeden z nich miał straszny wypadek, zgadza się. To jest to. Kto został nowym trenerem Raymona? No pewnie, że Hippie Sage.
Hibiki Seicho w takim razie. Jak nazywa się technika używana przez trzy osoby z Akademii Królewskiej? Zabójcza formacja oczywiście, moi drodzy. Dlaczego chciał rozegrać jeden versus... Chciał pokazać, że wygra mistrzostwo dzięki... What? Co to w ogóle za odpowiedź? Nie. Chciał rozegrać z nim mecz i jeśli wygrałby z nim, to wtedy nie trenerem. Założył się, że wszystko by... On jeszcze nie wiedział, że zna jego dziadka. Eee, że wygrał mistrzostwo dzięki jego dziadku. Oczywiście, że nie, bo nie wygrał jeszcze. To jest to, kiedy ma zostać trenerem, ale okej. Nazywa się technika Nathana Swifta w meczu z Królewskimi. Strzały huraganu. Od kogo Nathan Jackson nauczyli się wykonać ognistego? E, Od Inazumy Eleven oczywiście. To jest stara jedenastka Inazumy, ta legendarna, która lat wcześniej. Seria Darka, gdzie teoretycznie zginął David Evans, no i tamta nie wystąpiła w meczu i została. To była drużyna w ceremonii fotograficznej. A. Armę. Że, jeszcze raz. To było drużyny w ceremonii. Raymond, Ninja, Farmerzy, Zeus. Kogoś pomyliłem, ale było sześć, prawda? Kogo ja pomyliłem teraz? Mam rozkminy. What? Ja nie wiem, kogo ja pomyliłem teraz. A, dobra, bo była Akademia Królewska jeszcze, to dlatego już rozumiem. Przypomniało mi się teraz, że była Akademia Królewska, ale ona odpadła. Dobra, wszystko jasne. Kto był rywalem dla Raimona w Mistrzostwach Futbolu? To był pierwszy. Była to Akademia Shuriken, czyli w stylu ninja. Teraz wymienionych technik należała do tych skok Kondora to nie. Strzał Patrioty to również nie. Błotna piłka należała na pewno. Krok sum, ogień krzyżowy nie należał. Strzał klonów, prawdopodobnie krok suma, strzał klonów i błotna piłka to należała. Ale nie daję gwarancji, krok sumo i błotna piłka jestem pewny. Jaką technikę bramkarz ze szkoły rolniczej obronił strzał Kevina? Smoczy cios. Yy, boska tarcza, boska ręka, Mark, pełna tarcza mocy King, trąba powietrzna to jest Shuriken, piłkarski topór to jest Farmer. Jak nazywał się ten bohater? To jest Jude Sharp oczywiście. Powiem wam szczerze, że ten quiz już troszeczkę na wyższy poziom skoczył. Ma o wiele więcej pytań, ma o wiele więcej możliwości. Widać, widać, że się postarali, ale skończymy jednak ten quiz i zakończę ten materiał, a na kolejny materiał zostawię sobie kolejne quizy oraz jeszcze coś, czego nie wiecie, ale się niedługo dowiecie. Lecimy dalej. Na jakiej pozycji grał ten zawodnik od Pomocnikiem? Oj, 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 pomocnik! Mój błąd, mój błąd, mój błąd. Przyznaję się do winy. Moi drodzy, jeśli nadal oglądacie ten materiał, to napiszcie w komentarzu, jestem z tobą. Jaki numer koszulki miała zawodnik Axel Blaze? I... dziesięć! Taki błąd popełniłem, gdzie? Dlatego, że przypomniał mi się... Przypomniało mi się jeden piłkarz i teraz zrobiłem błąd, nie wierzę. Dziesiątka, taki łatwy błąd. <laughs> Tego to zrobiłem. Który z tych pajaców są kierownikiem zniekształcony? Co to za pytanie? Ten dziad, bo on ma ten taki irokez pojedynczy. Dlaczego Mark miał doła przed meczem z Lisem? Miał doła, ponieważ chciał opanować rękę Macieka. Ponieważ dowiedział się o okoliczności dziadka? Nie. Eee, ponieważ miał sen, gdzie był na bramce, jego przecież podali pierwszą piłkę na e, przy on nie mógł w żaden sposób pomóc. Wszystko zostało przy bramkę i obrywem w meczu. To jest prawidłowa odpowiedź. Który z zawodników Liceum Zeusa nazywał się Byron Love, posiadał... Dobrze. To jest chyba proste pytanie i to pytanie było specjalnie ułożone pode mnie, bo jest to Afrodi. Jedna z moich top trzy ulubionych, w której połowie i po ilu strzałem Marka. Szczerze powiedziawszy, to pytanie już jest trudne. Odrzucamy sobie jeden... Ale po ilu strzałach to wam nie powiem. <laughs> Nie liczyłem tych strzałów nigdy. Eee... Połowa trzynaście. Piętnastka, naprawdę nie wierzę. Uuu, ten, ten quiz już jest na wyższym poziomie, przyznam szczerze. Jestem bardzo dobrze zaskoczony. Ale dobrze, nieźle. Ważne, żeby nauczyć się później lepiej dowiedzieć tego. Eee, Jude Sharp przeciwko Spitfire za nową technikę, jak się nazywa? To jest iluzja piłki. Jak nazywał się kapitan Alien Academy? Ej, to miało być tylko na temat pierwszej serii, co to ma być? Eee, czemu Jordan? Ja cię, człowieku, ubiję, który tworzyłeś ten quiz. To jest Midorikawa Senchu. Senchu to nie, ale Midorikawa. Dlaczego Axel musiał odejść z drużyny? Ponieważ Akademia ale zagroziła część osób. Trener miał za zadanie zbudować najsilniejszy. Stwierdził, że Axela będzie. Trener wiedział. Ale to, to i to jest poprawne, no nie wierzę, no to pytanie źle sformułowane, jak ktoś tak mógł robić. Ile użyliśmy technik, które mamy przeglądam od... Jak się nazywa te techniki? Eee, wieczna burza i lod... Wieczna zamieć.
Ach, wieczna zamieć. Frost Blizzardon. Blizzard to jest zamieć. Nie róbcie z tego burzy. Na jakiej pozycji grał Fubuki? Napastnik obrońca. To z technik to błysk... Który to... Z technik to błysk fotonu. Yy, to jest jedynka. W którym meczu z drużyną Gemini Storm po raz pierwszy została użyta nowa technika Ryka pod nazwą Taniec? Mi się wydaje, że w drugim meczu. W trzecim? Czekajcie. Na szybko kliknąłem niepotrzebnie. W pierwszym na pewno nie, bo zostali rozgromieni. W drugim meczu też zostali rozgromieni w sumie. W trzecim, zgadza się, mój błąd. Epsi, e, Epsilon, druga drużyna Akademii Alliance, kim jako pierwsza walczyła? E, na pewno nie z Raymonem. Z gimnazjum Mana Jojo. Z tym czymś, co David Evans też, znali Davida Evansa też. Jak nazywa się zakazane techniki, które zostały stworzone przez Raya Darka i wykorzystane przez y, Kinga i Davida? Boska Ręka X. Tak, to na pewno są Rokoko strzały. E, Kieł Lwa i strzał jedenaście. Nie. Kieł Bestii Królewski Pingwin. Tak. E, a tak jak hiszpańska inkwizycja, w którym roku zostały pierwszy odcinek Inazuma Eleven? Co? Ja nie pamiętam. Ojojoj, ojojoj, pierwszy odcinek. Nigdy, w sumie się nigdy... Prawdopodobnie ja nawet tego nie oglądałem w pierwszym odcinku. Czy szósty? Szósty. Ósmy? Ojeny, przesadziłem, mój Boże. Jak wyglądałem? No cóż, no trochę błędów mi się nazbierało. Ale nadal wynik będzie ostateczny, zobaczymy pod koniec, jak mi poszło. Czy w ogóle mi poszło? Czy mnie oceni strona dobrze? A może źle? Wszystkiego się dowiemy. Honda au... A, no na pewno były niebieskie, oczywiście. Oczywiście, że kolor żółty. Mój ulubiony. Gdzie mieli... Moi drodzy, przechodzimy do trzeciego pytania. Gdyż, gdyż ten odcinek widziałem tylko raz. I szczerze powiedziawszy, zdjęcie jest słabo przedstawione. Jeśli chodzi o te numerki, to są ledwo czytelne dla mnie, co nie. Tata, Su... Czekaj, oni na Osakę chyba jechali, tak? Jest, moi drodzy, na Osakę, tak jest, moi drodzy, tam było to centrum treningowe, ale Japonie grali mecz. Jej! Ile zniszczyła zawodników technika deszcz meteorów? Trzech chyba. Eric Eagle na pewno w tym był. Jak nazywał się chłopak, który jest pokazany poniżej? Był bramkarzem. Potrafił używać tej samej techniki. Boska dłoń.
Co Mark? Tylko że różnica jest taka, że ta boska ręka jest drewniana, a boska ręka Marka jest kamienna. Tam są poziom mocy, ale to jest drewno, tam to jest ziemia. Eee... Znaczy Mukai to jest po japońsku, a po angielsku to jest chyba do aren. Dlaczego Genesis była najlepszą drużyną Akademii Aren? Ponieważ ich zwykłe strzały Mark nie mógł obronić. Ponieważ każdą technikę mogli odbić z większą siłą. Co? Ponieważ gdy Mark próbował obronić, nagle piłką dostała większej mocy. Co? To jest odpowiedź prawidłowa. W ogóle te odpowiedzi są niektóre tak głupie i tak... Ale nieważne. Jak nazywał się kapitan najsilniejszej drużyny Genesis Hero? Senpai czy Xavier? Dlaczego Nathan postanowił odejść i podać? Ponieważ nie był tak silny psychicznie, by wytrzymać dalszą jego myślenie bezsensową Akademii. To ma sens. Za bardzo wywierano na niego presję ze względu na pierwszym z najsłabszych zawodników Raymana. To jest głupie, nigdy tak nie powiedziano, że Nathan jest najsłabszy, zawsze był tak naprawdę w topce dobrych zawodników. Co prawda w drugim zespole, w sumie nawet w każdej serii w sumie był, w pierwszej serii Ognisty Kogut, w drugiej serii jako ostatni przeciwnik Dark Emperors, a w trzeciej serii trafił do e, Japan, więc no właśnie jest słaby. To co użył po meczu z Genesis ranny się nie miało dla niego. To ma najwięcej. W którym odcinku po raz pierwszy Evans się poddał? Ręka Magina to mało. To jest chyba to. Gdańska próba, moi drodzy. To jest jedyna załamka Marka Evansa, w którym się bardzo zdenerwował i możecie z... dlatego, że był zdenerwowany, możecie zostawić łapkę w górę. Motywacji, żeby nigdy więcej Mark Evans się nie zdenerwował. Nazywa się Tajna Technika Dziadka. Dzień Sprawiedliwości. Jakiego bohatera wymieniono poniżej w scenie paktu? Północne uderzenie. Um, ostrze meteoru, atomowy błysk i północne uderzenie. Jaką technikę Jude Sharp chciał wykorzystać z Markiem Evansem? To jest zabójcza formacja. Królewski Pingwin numer dwa nigdy nie był przez nich użyty. Supernowa jest używana przez Hiroto Tomską. Jeszcze jedną postać męską, ale tu nie ma. Zabójcza formacja. Ale to jest dwójka, ale okej. Ich trenerka była z nimi szczera. Nie. Co sprawiło, że wszyscy przeciwnicy Raymana zmienili stosunek do piłki? Jeżeli, że bez współpracy nie ma jedności, ponieważ pokazał im serca przyjaciół, że boskie wody czy kryształy nie pomagają, miał, jeżeli prawdziwe sercu.
Tak jest, moi drodzy. Idealny wynik, moi drodzy. Pamiętasz to, jakbyś no to wczoraj, gratuluję. A moi drodzy, no wczoraj tak szczerze powiedziawszy, w ogóle nie sobie researchu. Tego w związku z tym jestem bardzo zadowolony z tego wyniku. Było parę błędów, było parę pomyłek. Tak już bywa, że czasami się człowiek, czasami nie. Jeśli odcinek się spodobał, pamiętajcie górę, kliknąć przycisk subskrypcji kanału. Pamiętajcie, że informacje o odcinkach i rzeczach, co się miało wydarzyć, są w opisie odcinku Yu-Gi-Oh! Dawn of New Era, ostatni, który został wrzucony na kanał, yy, w którym grałem z mistrzem. To byłoby na tyle, żegnam się z wami, cześć, do zobaczyska, hej!